Płyty, która ukazała się w ubiegłym roku. Płyta nosi tytuł Znak Niepokoju. Gdyby komuś z Państwa się te piosenki spodobały, to taką płytę można dzisiaj dla siebie oczywiście zdobyć. Kolejny utwór nosi tytuł Podróż. Lata ziemia pod stopą twardnieje z dnia na dzień. Dni i tygodnie spajają się w lata. Szlak w nieskończoność przed oczy się kładzie. Myśli nam stygną na spierzchniętych wargach.
Kwiecie umiłowana, zostań. Przygotowywałam się do odejścia. Oto moja matka. Nasza święta matka. Ach, Wasulo, pozwól mi powiedzieć ci, co nadejdzie. Uwielbisz mojego syna. Córko, odżywiaj się nim. O, święta Maryjo, ty zawsze dodawałaś mi odwagi. Od początku byłaś dla mnie oparcie. Odczuwałam wielką miłość do niej, ona jest tak macierzyńska. Noś zawsze mój medalik. Medalik świętej Katarzyny Labour z ulicy Dubak, ofiarowany mi przez ojca Jamesa. Noś zawsze mój medalik, bo pobłogosławiłam go na tobie. Miej nasz pokój. W tym momencie upadłam na twarz z szacunku dla niej.